PodCzas. Podcast I P N w Katowicach. Rozmawiamy o historii Górnego Śląska w dwudziestym wieku, ludziach i wydarzeniach. Dzień dobry, z tej strony Paweł Zawisza. Witam w kolejnym odcinku podcastu historycznego I P N w Katowicach. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest doktor habilitowany Adam Dziuba, pracownik naukowy Oddziałowego Biura Badań Historycznych, jak również redaktor naczelny periodyku Komunizm oraz koordynator Centralnego Projektu Badawczego I P N dotyczącego Partii Komunistycznej. Witam Cię, Adamie, dziękuję, że przyjąłeś zaproszenie do naszego podcastu.
Witam Państwa, no i witam Cię, Pawle, oczywiście. I z przyjemnością się u Ciebie stawiłem.
Dzisiaj chciałbym z Tobą porozmawiać na temat organizacji społecznych w systemie rządów P Z P R. Jak wiadomo, P Z P R rządziła państwem w sposób hegemoniczny. To w jej gremiach zapadały decyzje zarówno polityczne, gospodarcze, jak i dotyczące polityki społecznej. Sejm, Rada Państwa, terenowe organizacje, organy przedstawicielskie, jak i aparat wykonawczy odgrywały jedynie rolę pomocniczą, chociaż były zresztą zrośnięte z, parti- z partią na wszystkich poziomach swojego funkcjonowania. P Z P R nie działała jednak w próżni politycznej. Obok niej funkcjonowały stronnictwa polityczne o charakterze satelickim, czyli Zjednoczone Stronnictwo Ludowe i Stronnictwo Demokratyczne. Nie miały one aspiracji do samodzielnego sprawowania władzy. Dodatkowo oczywiście funkcjonowały liczne organizacje społeczne, na temat których chciałem dzisiaj z Tobą porozmawiać. Zacznijmy może od tego, czym są organizacje społeczne i jaka ich, jak ich rolę widzieli sami komuniści.
Zacznijmy od tego, że system partii hegemonicznej, czyli takiej, w której do Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, przedtem do Polskiej Partii Robotniczej należała pełnia władzy politycznej i nie tylko, funkcjonował w Polsce bez przerwy, z krótką przerwą, praktycznie od tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Ta przerwa to lata tysiąc dziewięćset czterdziesty szósty czterdziesty siódmy, kiedy była opozycja polityczna. No ale system ten zakładał tak czy owak, że rządzi partia komunistyczna w sposób jednolity, scalony i zarządza całym państwem. Dopiero wyłomem w tym systemie było powstanie Solidarności. Nawet jej zepchnięcie do podziemia na kilka lat nie zapobiegło pluralizacji sceny politycznej. Ale wszak nie o tym mówimy. Jest system partii hegemonicznej, która w okresie swojego największego rozwoju, czyli w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku latem, zrzeszała ponad trzy miliony dwieście tysięcy ludzi, czyli około piętnaście procent dorosłych obywateli Polski. To naprawdę wiele, ale choć komunistom to już wtedy wystarczało, to jednak uważali, że nadal trzeba indoktrynować i poddawać swoim wpływom pozostałe osiemdziesiąt pięć procent obywateli. No i do tego służyły obydwa stronnictwa satelickie, a przede wszystkim całkiem obszerny system organizacji społecznych. To one miały wzmacniać przekaz propagandowy, ideologiczny P Z P R, zwiększać wpływy na całe społeczeństwo. <clears throat> Pytałeś, czym są organizacje społeczne.
Mhm.
To nic nowego w owych czasach. One istniały w Europie już od końca dziewiętnastego wieku i działały na różnych kierunkach. Przede wszystkim jako organizacje charytatywne, później także organizacje korporacyjne zrzeszające członków różnych w miarę jednolitych środowisk, kulturalne, no ale także propagujące różne idee społeczne czy też idee polityczne. Część z nich zresztą stawiała sobie cele polityczne, recenzowała rządzących, starała się na nich wpływać, tyle że nie miały tak jednolitej struktury, nie miały tak jednolitego przekazu ideologicznego jak partie polityczne, które notabene także są poniekąd organizacjami społecznymi, tylko o znacznie większym stopniu zorganizowania.
Mhm.
Organizacje społeczne były dla komunistów ważne. Można powiedzieć za Leninem, że były to pasy transmisyjne. Wszystkie organizacje w systemie komunistycznym taką rolę musiały zresztą odgrywać. No i władze partyjne starały się ukierunkowywać działania różnych segmentów, do których te organizacje docierały, a niekoniecznie docierały partia. Dobrze zbadany jest na przykład Związek Bojowników o Wolność i Demokrację, czyli przesławny ZBOWiD, który starał się nie tylko poprzez swoich członków, ale także dosyć szeroki zasięg oddziaływania sprawić, by wola, by ideologia władz P Z P R docierała do dość szerokiego kręgu funkcjonowania tej organizacji i co najważniejsze, żeby w tym kręgu była realizowana P Z P R-owska polityka. Chodziła za, chodziło zatem o rzecz prostą, o realizację poleceń partii. No i jeżeli w dzisiejszej politologii praktycznie nie dostrzega się organizacji społecznych, przynajmniej jeżeli chodzi o tą politologię operującą systemami partyjnymi, no to dostrzegano to jak najbardziej w czasach komunistycznych i w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych jednym tchem obok partii i stowarzyszeń satelickich wymieniano organizacje społeczne, no i organizacje korporacyjne typu na przykład związków zawodowych, które zresztą były najszerszą organizacją społeczną w kraju.
Czy komunisty, komuniści przejmując władzę w Polsce sami te organizacje tworzyli, czy może wykorzystywali już istniejące struktury, czy może było jeszcze inaczej?
No, w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym, tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym, kiedy komuniści byli słabiutcy, w dużym stopniu wykorzystywali te, które istniały, wychodziły z podziemia. Mamy tu do czynienia na przykład z Polskim Czerwonym Krzyżem, nie jest to wszakże organizacja stworzona przez komunistów. Mamy Polski Związek Zachodni, któremu komuniści wydali koncesję na działanie, licząc na przyciągnięcie pewnych kręgów, które się z nimi nie zgadzały, a które szeroko by można było nazwać nacjonalistami, patriotami. Czyli to jest organizacja poniekąd istniejąca przed wojną, a odtworzona przez komunistów, atoli ze starych członków pod wojną, po wojnie, no istniały zupełnie nowe organizacje, jak chociażby Towarzystwo Przyjaźni Polsko-Radzieckiej. Tą komuniści od początku do końca sami wykreowali. Wykorzystali, czy było już inaczej. Nie przeszkadzało komunistom w momencie, kiedy byli jeszcze słabi, czyli tak do drugiej połowy tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, że te organizacje społeczne, choć pod P Z P R-owskim nadzorem, jednak trzeba było sprawdzać, czy one nie konspirują, nie knują, nie działają w opozycji, to jednak funkcjonowały w pewnym oderwaniu od działań Polskiej Partii Robotniczej, nie do końca też chciały realizować jej politykę. I to komunistów, kiedy zdobyli już pełnię władzy, przestało satysfakcjonować. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym, tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku rozegrała się batalia o opanowanie kierownictw tych stronnictw, nie tylko na poziomie centralnym, to już było opanowane wcześniej, bo to komuniści je tworzyli, tylko wojewódzkich, powiatowych na niższym jeszcze szczeblu. Chodziło po prostu o to, żeby na wszystkich możliwych poziomach działania te organizacje stawały się wykonawcami yy, zadań zlecanych jej przez P P R, a potem P Z P R. Było tych organizacji notabene całkiem sporo, bo wedle danych z tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, danych zgromadzonych przez Ministerstwo Administracji Publicznej, które rejestrowało stowarzyszenia i inne organizacje, funkcjonowało takich około ośmiuset, w tym trzynaście mających status wyższej użyteczności, ale obok nich zarejestrowano około siedemset stowarzyszeń sportowych i kilka tysięcy ochotniczych straży pożarnych. To wszystko P Z P R chciała kontrolować i dlatego zaczęła się przymierzać do ich komasacji, by je sprawniej nie tylko kontrolować, ale także wprowadzić do nich swoje kadry, no i łatwiej włączyć w realizację celów politycznych. Nie bez znaczenia był też aspekt finansowy, czyli po prostu oszczędność.
Wspomniałeś o komasacji organizacji społecznych. Ile spośród nich pozostawiono zatem i w jaki sposób nimi sterowano?
W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku w K C P Z P R doliczono się sześciuset dziewięciu realnie funkcjonujących organizacji społecznych. Oczywiście z możliwością pomyłek w jedną i drugą stronę, ale o kilka pozycji. Zdecydowano się, że pozostanie niewiele ponad dziesięć procent z nich, czyli dokładnie siedemdziesiąt jeden. I tak też zrobiono. Sterowanie organizacjami społecznymi odbywało się przede wszystkim na najwyższym poziomie, czyli poziomie Komitetu Centralnego P Z P R. Na przykład Ligą Kobiet zarządzała, zarządzały funkcjonariuszki Wydziału Kobiecego Komitetu Centralnego, a wspomnianym już Zbowidem Franciszek Jóźwiak, który był jednocześnie członkiem najwyższego gremium władzy, czyli Biura Politycznego K C, a zarazem prezes Zbowid. I to on decydował, jakie działania podejmie lub jakich nie podejmie ta organizacja kombatancka. Z kolei Franciszek Mazur i Roman Zambrowski razem nadzorowali Związek Młodzieży Polskiej, a to z racji jego szczególnej roli. Pierwszy utrzymywał z Z M P kontakt ogólny, a Zambrowski odpowiadał za sprawy szkoleniowe. W Komitecie Centralnym istniała zresztą Komisja Organizacji Masowych, to ona odpowiadała za ich komasację, a w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku została ona przekształcona w Wydział Organizacji Masowych i to tam koncentrowały się te nici nadzoru na poziomie centralnym wszystkich organizacji społecznych, no bo oczywiście zarządzano na nich także na niższych poziomach. Komitety wojewódzkie P Z P R zarządzały zarządami wojewódzkimi tych organizacji, powiatowe na poziomie powiatu, a i komitety zakładowe czy jakieś podstawowe organizacje partyjne w fabrykach odpowiadały za zachowanie funkcjonujących w tych właśnie zakładach różnorakie organizacje społeczne. Czyli system kontroli był zbudowany od centrum aż na najniższy szczebel terenowy.
Które spośród organizacji społecznych były dla P Z P R najważniejsze i dlaczego?
Z punktu widzenia P Z P R oczywiście najważniejsze było wywieranie zawsze do końca istnienia tej partii wpływu na młodzież. Młodzież uważano za najbardziej podatną na implementowanie ideologii, znacznie łatwiejszą w sterowaniu niż dorośli, no a przede wszystkim pomocną na różnych frontach budowy komunizmu. Niebagatelna była też możliwość wprowadzenia najbardziej rzutkich, sprawnych działaczy tychże organizacji do P Z P R. Taka swoista preselekcja. Ruch komunistyczny przywiązywał ogromną wagę do wychowania młodzieży, zakładając, że to ona włączy się aktywnie w proces kreacji nowego ustroju, no i posiada cechy yy, dzięki którym da się z niej stworzyć nowego człowieka, taki specyficzny konstrukt inżynierii społecznej komunizmu, a taki nowy człowiek miał już bezkolizyjnie funkcjonować w komunistycznych realiach. Przede wszystkim poddawać się wpływom kolektywu i funkcjonować wyłącznie w kolektywie, a nie indywidualnie. No i by realizować te ambitne cele, w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku utworzono Związek Młodzieży Polskiej z kilku młodzieżówek partyjnych, z których tylko jedna, czyli Związek Walki Młodych, była młodzieżówką komunistyczną. Ale oczywiście był rok tysiąc dziewięćset czterdziesty ósmy, komuniści rządzili już w sposób niepodzielny. To też deklaracja ideowa i statut Z M P stanowiły, że członków obowiązuje system wartości oparty na marksizmie-leninizmie, a sami członkowie będą wykonawcami polityki P P R i P Z P R we wszystkich dziedzinach życia społecznego. <clears throat> Organizacja była wprawdzie masowa, mógł się do niej zapisać niemal każdy, były tu wykluczenia dla osób tak zwanych klasowo obcych, ale takich pod pewnymi warunkami też można było przyjmować, ale przede wszystkim wychowywać. Zakładano, że uda się ukształtować pożądane wzorce zachowań, wzorce świadomości, by wszyscy członkowie Z M P jednomyślnie opowiadali się za hegemoniczną rolą i ideologią partii komunistycznej. Z M P stał się tym głównym pomocnikiem partii, a jego członkowie brali udział we wszystkich masowych kampaniach politycznych, przygotowywali się do czynnej roli funkcjonariusza partyjnego, czyli ich życie wewnętrzne było poniekąd odwzorowaniem życia P Z P R, łącznie z biurokracją, straszliwymi ceremoniałami krytyki i samokrytyki, a także ruszania na wieś, wojowania tam z kułakiem. To zresztą z młodych rekrutowano te osławione lekkie brygady, które rozkułaczały chłopów. Przyszedł rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty i Z M P uległ destrukcji. Z tego chaosu organizacyjnego wyłoniła się, wyłoniło się kilka organizacji młodzieżowych, też pod nadzorem P Z P R, ale różnym stopniu nadzoru P Z P R. Powstał przede wszystkim Związek Młodzieży Socjalistycznej i to o niego szczególnie dbali komuniści. To miała być z założenia młodzież robotnicza, miejska, ale nie tylko robotnicza. Mogli do niej należeć także generalnie młodzi inteligenci, studenci czy inni. Tylko chodziło o to, żeby Z M S wcielił się w rolę dawnego Z M P, w pewnym stopniu oczywiście. Czasy były jednak już inne, bez tego rozkułaczania chociażby, ale należało ściśle współdziałać z P Z P R, utrzymywać z nią najgłębszą więź, o czym zresztą pisano w kolejnych wersjach statutu Związku Młodzieży Socjalistycznej. No i przede wszystkim na polecenia partii odpowiednio reagować, brać udział w odtworzonym ruchu współzawodnictwa pracy, odtwarzać życie wewnętrzne na wzór P Z P R-owskiego, po prostu symulować dojrzałą partię, by potem móc do niej wstąpić. To znowu była kuźnia kadr P Z P R-u. Jeżeli chodzi o inne organizacje sukcesyjne, no to warto wspomnieć o Związku Młodzieży Wiejskiej, od którego już mniej wymagano w sferze ideologii, a więcej w działalności na terenach wiejskich i co warto może powiedzieć, ta organizacja szczególnie spodobała się Gomułce, bo nie było w niej tyle ideologicznej gadaniny, co w Z M S-ie, za to była konkretna praca. No i harcerstwo, Związek Harcerstwa Polskiego, który wprawdzie został wcielony do Z M P, wyłączył się z niego po rozpadzie Z M P, próbował realizować swoje przedwojenne tradycje, ale to się oczywiście nie udało. Został poddany wpływom komunistów, ale oczywiście najluźniejszym. Nie podobało się to komunistom sowieckim, nie podobało się i w ościn-, i w ościennych krajach, że te organizacje młodzieżowe są w Polsce rozbite. Gomułka ten stan jakoś doprowadził do swojego końca, nie zmieniając go, natomiast w latach siedemdziesiątych już za rządów Gierka te organizacje młodzieżowe znowu zaczęto scalać. <clears throat> I od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku można powiedzieć, że wraz z powstaniem Socjalistycznego Związku Młodzieży Polskiej te organizacje w ramach federacji były scalone i, co może szczególnie warto podkreślić, zrzeszały aż ponad sześć milionów osób, czyli dwukrotnie więcej niż P Z P R.
Mhm.
To jest naprawdę potężny zasób dla partii, potężny zasób ludzi, którzy teoretycznie powinni ją wspierać. No ale to oczywiście nie wszystko, no bo to jest jedno środowisko młodzieżowe, a kobiety? Kobiety wśród komunistów uchodziły za bierne politycznie, podatne na wpływy kleru, nienowoczesne, co też należało zmienić i dlatego już w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku z inicjatywy P P R powstała Społeczno-Obywatelska Liga Kobiet Polskich, która miała przede wszystkim wypełniać szczytne ideały równości praw dla kobiet, wypełniać funkcje edukacyjne, walczyć o pokój, produkować i tak dalej, i tak dalej. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym ta organizacja zmieniła nazwę na Liga Kobiet i pod tą nazwą jest znana. Dalej domagano się, by wychowywała kobiety w duchu patriotyzmu dla Polski Ludowej, dzieci także, no i wpływała, promieniowała na inne kobiety w takiej właśnie odmianie ideologicznej. Cóż jeszcze? No jeszcze warto o T P P R-ze wspomnieć, bo to jest organizacja od A do Z zbudowana przez komunistów. Ostatecznie powstała w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym jako scentralizowana organizacja i potem funkcjonowała z różnymi meandrami i problemami do końca istnienia systemu. Warto powiedzieć, że w czasach stalinizmu była to organizacja poniekąd przymusowa. Jeżeli ktoś przystępował do pracy w zakładzie przemysłowej, to niemal automatycznie był do T P P R-u wpisywany, czyli to też była organizacja o zasięgu porównywalnym ze związkami zawodowymi, aczkolwiek na ogół kompletnie bierna i nieruchawa. Tyle, że istniała, niekiedy brała udział w kampaniach przez P Z P R organizowanych. No i może warto wspomnieć jeszcze o organizacjach, które poniekąd i w niewielkim stopniu reprezentowały tą katolicką większość społeczeństwa. Bo zdecydowano się jeszcze w czasach stalinizmu, że jedna taka powstanie, a zakładał ją Bolesław Piasecki, były endek, skrajny nacjonalista, który uzyskał koncesję na wydawanie paru gazet, a w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym jego grupa Dziś i Jutra, Dziś i Jutro otrzymała zgodę na założenie Instytutu Wydawniczego Pax. Dlaczego ta organizacja mogła działać? No bo od tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku formułowała koncepcję potrójnego zaangażowania, czyli patriotycznego, katolickiego, ale także socjalistycznego wraz z zasadą wielopoglądowości, czyli chodziło o równouprawnienie światopoglądu chrześcijańskiego i komunistycznego, a także propagowała pełne podporządkowanie władzy świeckiej, co komunistom odpowiadała, odpowiadało. No wielopoglądowość może nie. Organizacja dotrwała aż do końca istnienia P R L u, choć po śmierci Bolesława Piaseckiego w siedemdziesiątym dziewiątym roku coraz bardziej dryfowała na pozycje opozycyjne. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym również inne nienacjonalistyczne środowiska katolickie mogły założyć swoje organizacje i takie rzeczywiście powstały. Ogólnie mówimy tu o środowisku Znaku z jego reprezentacją sejmową, znanymi posłami, którzy już w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku protestowali przeciwko polityce partii i ta organizacja także ostatecznie znalazła się na pozycjach antykomunistycznych. To z jej działaczy zresztą wywodziła się spora część tych ludzi, którzy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym organizowali wybory które, jak wiadomo, wygrała opozycja. I dalej?
Myślę, że w tym momencie może wystarczy, bo wymieniłeś te najważniejsze dla P Z P R organizacje społeczne, a jak wiadomo, było ich znacznie więcej. Sam wspomniałeś o tym, że po tej komasacji pozostało ich siedemdziesiąt jeden, więc omówienie wszystkich myślę, że zajęłoby nam kilka, kilka godzin.
siedemdziesiąt jeden.
W związku z tym ostatnie pytanie z mojej strony. Czy powstała jakaś formalna platforma współdziałania tych organizacji społecznych z P Z P R? Oczywiście poza kontaktem na linii partia-organizacja.
Tak, partia pojawiła się, w partii pojawiła się taka koncepcja, że jeżeli istnieje wiele organizacji społecznych, to one powinny też współdziałać, utrzymywać kontakty między sobą i jako takie forum podlegać sterowaniu P Z P R niejako na takim ogólniejszym poziomie. I w ten sposób Bierut wrócił do koncepcji Frontu Narodowego. Front Narodowy został pogrzebany wraz z odchyleniami prawicowo-nacjonalistycznymi towarzysza Gomułki w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, ale w pięćdziesiątym pierwszym można było już do niego wrócić jako do frontu ludzi pracy przeciwstawiających się imperialistom amerykańskim i budujących socjalizm w Polsce. No i to forum miało zrzeszać organizacje społeczne pod kierownictwem P Z P R, która miała we Froncie Narodowym swoich przedstawicieli i zarządzała tą całą organizacją. Tyle że F N powstały w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku przy okazji wyborów sejmowych tak naprawdę ograniczał się tylko do działania właśnie w kampaniach wyborczych. Czyli była to organizacja typowo sezonowa, kampanijna. Była kampania, Front Narodowy firmował listy wyborcze, udostępniał działaczy innych organizacji niż P Z P R, stwarzając te pozory pluralizmu politycznego w Polsce. Natomiast ci ludzie, którzy się na tych listach znaleźli, to oczywiście byli tacy, których P Z P R wskazała i sama zatwierdziła. Front Narodowy w tej dość ułomnej postaci organizacyjnej przetrwał do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku. Wtedy zresztą już w nim było wielu działaczy, którzy nie godzili się z prymatem P Z P R. To też uznano, że pora zastąpić F N nową organizacją spełniającą tą samą rolę, czyli przede wszystkim organizatora kampanii wyborczych i firmującej listy wyborcze do organów tych niby w rodzaju Sejmu czy Rad Narodowych, tych przedstawicielskich. Tyle że w kręgach władzy P Z P R już wtedy pod zarządami Gomułki domagano się, żeby E W J N nie był organizacją sezonową, żeby też działał w okresach pomiędzy kampaniami wyborczymi. No i dlatego wytworzył stałe struktury. A, o, y, angażowano go oczywiście w różne y, ogólnopolskie akcje typu programu budowy szkół, tysiąca szkół na tysiąclecie państwa polskiego, w samą akcję upamiętnienia tysiąclecia, no i w te wszystkie wielkie akcje z czasów Edwarda Gierka, czyli jakiś tam szpital Pomnik, Matki Polki, czy jakieś inne szpitale. No, w roli tego forum był on postrzegany słabo i przez same organizacje społeczne, które tam należały, a przede wszystkim przez zwykłych obywateli, którzy nawet nie znali kolejnych kierowników Frontu Jedności Narodu, no bo i po co. Zresztą Front Jedności Narodu w roli przede wszystkim organizatora kampanii wyborczych też odszedł w niepamięć wraz z powstaniem Solidarności i zastąpił go Patriotyczny Ruch Odrodzenia Narodowego. Podobnie nieruchawa, niemobilna i niewiele znacząca organizacja, nie organizacja, a platforma współdziałania organizacji społecznych. No i myślę, na tym by wypadało zakończyć te rozważania, bo już czas upływa.
Dziękuję Ci, Adamie, za tą krótką rozmowę na temat roli organizacji społecznych w systemie rządów P Z P R. Słuchaczom dziękuję za tą chwilę uwagi. Zapraszam już na kolejny odcinek naszego podcastu w kolejną środę o godzinie dziesiątej. Dziękuję i do usłyszenia.
Dziękuję.